Cześć kochani, trzymam telefon w ręku, nie mam go gdzie oprzeć, ale bo to tak na krótko. Chcę Wam pokazać, znalazłam, ja mam te szafy bez dna, bo po bez przerwy coś w nich znajduję, ale to może i dobrze. Takie mam, taką mam włóczkę, o, przy dziennym świetle to dobrze widać. Ona jest taka mechata, nitka jest, o tu widać, nitka jest cienka, tyle ma kolorów, bardzo ładne. Z tego by wyszedł mm, krótki szal albo taka średnia chusta, tak? Potem taki, to jest już duży, tysiąc czterysta metrów, potrójna nitka. <clears throat> Z tego wyjdzie duża chusta. Granat niebieski i róż. Bardzo, bardzo przyjemne. I jeszcze jedno, co znalazłam, jestem w szoku. Taki ciemny granat, róż i co tu jest? Tak jakby taki mm, ciemniejszy żółty. No coś takiego. Tu też tysiąc czterysta metrów. Duża chusta wyjdzie. Leży już od kilku lat. Może komuś któryś z tych kolorów się spodoba. Będzie chciał chustę, bardzo proszę. Przy poprzednim filmie jedna pani pytała, po ile są chusty. Chusty, wszystkie moje wyroby sto czterdzieści złotych. I to jest naprawdę, proszę mi wierzyć, to jest bardzo mało, bardzo mało. Taka, taki motek kosztuje około sześćdziesiąt, sześćdziesiąt do osiemdziesięciu złotych, a jeżeli jest dłuższa nitka, to nawet potrafi sto złotych kosztować. Więc yy, naprawdę moja robocizna to jest jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. To wierzcie mi, to jest bardzo mało jak na y, dłubanie, ślepanie y, całymi dniami i tygodniami. No, y, chusta to jest taka dłuższa to za trzy tygodnie. Naprawdę to jest bardzo minimalna kwota, pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych mojego zarobku. To jest bardzo mało. Ta pani spytała się o dwie chusty. Ja powiedziałam, napisałam sto czterdzieści złotych, nie odezwała się.